Pamiętaj, Łukasz, w pozycji od tyłu <laughs> najlepiej być z tyłu, a ja zawsze jestem z tyłu. Rafciu, weź, Rafciu.
<clears throat> Rafał Jackiewicz, ostatnio rozmawialiśmy, to nie byłeś pewny, czy bierzesz tę walkę z Łukaszem Staniochem, czy nie bierzesz. Ostatecznie wziąłeś, co zdecydowało. Skąd taki odważny krok?
Ty kurwa, weź, bo tak to zabrzmiało, kurwa. Czy o czymś nie wiem? Aż tak strasznie jest? Łukasz?
Nie, no żartuję sobie, ale to mówiłeś, jak rozmawialiśmy, to mówiłeś, że jeśli nie będziesz przygotowany na 100%, to się zastanawiasz, czy tę walkę wziąć. Na tamten dzień mówiłeś, że nie będzie się brał, ale jednak się zdecydowałeś, więc no, zakładam, że rozważałeś ten krok, więc zakładałeś, że jednak troszkę straszny jest.
Ale żeś kurwa teraz namieszał człowieku. Ty, powiem ci tak, nie powiem ci tak, to nie było tak. To było tak po prostu, ja nigdy nie jestem przygotowany na 100% od 6 lat, znaczy nigdy, od 6 lat nie jestem przygotowany na 100%. Ja tą walkę wziąłem, żeby sobie tam poukładać w życiu, żebym sobie zajął gdzieś głowę czymś innym z różnych tam względów. I mówię, wezmę walkę, to potrenuję, a nie będzie mi odpierdalało, nie? No i wziąłem tą walkę, gdzieś tam sobie później poukładałem i gdzieś było wszystko fajnie 2 tygodnie, potem się znowu pojebało i teraz jest pojebanie. Jest ciężko, próbuję, trenuję, co inaczej będzie łatwo miał Łukasz. Ale gdzieś tam kurczę ciężko jest i gdzieś to wszystko sklejam. To się znowu popierdoliło i jest jeszcze gorzej, ale już teraz jest za późno, bo walczę, bo trenuję.
Teraz ty trochę zamieszałeś. Jest 1-1, jeśli chodzi o zamieszania, ale bo to są sprawy prywatne, o których nie będziemy tutaj mówić, które ci zaprzątają głowę. To sprawia, że ci się ciężej trenuje, czy masz takie wkurwienie czasem, że masz motywację, że wyjdę tego Staniocha i mu dziecko w tym ringu zrobię?
Dawno nie bzykałem, to kto wie. <laughs> Łukasz, kurwa, Łukasz. Pamiętaj, Łukasz, w pozycji od tyłu najlepiej być z tyłu. A ja zawsze jestem z tyłu, bo ja ostatnio mam mało siły, żeby biegać, to zawsze jestem z tyłu i oni czują mój oddech, jak z kimś biegam, czują oddech na plecach, takie moje bardziej sapanie. Kurwa, Łukasz, Łukasz, nie odwracaj się, kurwa. Nie, Łukasz, żartuje, nie, ja jestem normalny. <laughs> Co pytałeś, kurwa, ja pierdolę. Nie, co mówiłeś?
Tak jak zawsze kontrowersyjne.
Nie, kurwa, weź, ja...
Pytanie, odpowiedzi, słuchaj, jeśli ta waga 77 kg, to pewnie ci teraz odpowiada, co?
No widzisz, no właśnie odpowiada z jednego względu, z jednego powodu, tylko dlatego, że mam 78, 79 na co dzień, te kilo 1, 2 prawdopodobnie zrobię, chociaż też będzie ciężko. No ale wiadomo, no, zawodnik cięższy z wagi tak naprawdę 4 kategorie wyżej, bo półciężka, a ja na co dzień jestem zawodnikiem, no jakby nie było półśredniej, tak, całe życie byłem i takie mam warunki, taką siłę, także i dobrze i źle, nie, ale przy moich obecnych gdzieś tam przygotowaniach w tym wszystkim, no to będzie mi po prostu łatwiej to zrobić.
Czyli w dawnych czasach powiedziałbyś, że to słabo, że taka wysoka waga, a teraz jesteś z tego zadowolony. Jak w ogóle idą treningi? Sparujesz coś, czy po prostu wychodzisz i na tej swojej rutynie boksujesz?
Wiesz, ja jak zawsze mówiłem, kłamię tylko w sądzie na milicji, no ostatnio troszeczkę mi siadły barki, łokieć, kciuk, dlatego że 2 tygodnie bardzo ciężko przycisnąłem, jak się dowiedziałem o walce. 2 tygodnie bardzo ciężko trenowałem i gdzieś tam to obciążenie, kurczę, dało się we znaki, bo ja tak ciężko generalnie nie trenuję, nie? I tyle czasu tak naprawdę do walki. Dlatego gdzieś tam to wszystko jakoś tam troszeczkę podupadło. Teraz robię rehabilitację, gdzieś tam chodzę, gdzieś tam jeżdżę, robię zabiegi, jest coraz lepiej. Teraz ostatnio przed teraz tydzień nie sparowałem, odpuściłem 2 sparingi, dlatego że po prostu, żeby gdzieś tam dojść do siebie. Za szybki nie jestem, za dobry nie jestem, ale i tak jest dobrze. Łukasz tak by miał problem. Ale nie, spokojnie z tym z tyłu, to nie, ja będę stanę z boku. Nikt nie będę mnie z boku. No, mów co dalej.
Ale kiedyś tak z otwartej zaatakowałeś, to przypominam teraz chyba Świerzbińskiego.
Ale widzisz, no właśnie nie, to nie było z otwartej, wiesz co? To był właśnie ewenement tego ciosu, klapaka, tak zwanego.
Taki remizowy.
Tak, tak. I powiem ci, to dziwne, bo to pytał się, Rafał, coś to odjebał. Ja mówię tak, jak to się stało? <laughs> Naprawdę nie wiem. Słuchaj, ale wiesz co, to naprawdę weszło prawidłową częścią rękawicy, bo to nie weszło nasadą, tylko to weszło, kurczę, naprawdę tą częścią, którą ja mogłem zadać cios. A to, że wyglądał tak, jak wyglądał, <laughs> nie wiem, jak to się stało.
To był jeden z tych ciosów, którymi kiedyś atakowałeś warszawiaków, tak?
Nie, właśnie widzisz, oni zawsze dostawali lewą mawaszkę albo dostawali obrotóweczkę, tak? Chamy przyjeżdżali nasze dupy wyrywać. Okazało się, że wyjeżdżali z wybitymi szybami, z antenkami powyginanymi w samochodach. Drzwi zawsze były otwarte w drugą stronę. W którym to samochodzie tak się otwierały drzwi? Rolls Royce? W drugą stronę?
Był jakiś angielski.
Bo w jakiś angielski, tak. To oni mieli takie samochody.
Ale wiesz co, jest teraz taka piosenka braci Figofagot, Chłopiec z Warszawy w golfie śnieżno-białym. Właśnie o tym, jak biją chłopców z Warszawy w takich... W Bełchatowie akurat.
To znaczy, że jak biją chłopców z Warszawy, tak? A, to tak, tak. Chłopaki z Warszawy przyjeżdżali, z Otwocka, z Warszawy i to dobre chłopaki tak naprawdę przyjeżdżali, tylko że nie wiedzieli wtedy, <laughs> co tam się dzieje, że tam mały pigmej lata i kurna i napierdala z nogi.
Kiedy, Rafał, ty ostatnio tak na 100% możesz powiedzieć z ręką na sercu, że trenowałeś do walki przed Millerem? Czy trenowałeś tak ostro? Czy która była taka walka, gdzie miałeś sparingi, szparingi i miałeś ostre przygotowanie? Kiedy to było ostatnio?
Nie dość, że ostatnio mam problemy z pamięcią, to i tak naprawdę tak jakbym pamiętał, to bym nie pamiętał, bo to naprawdę było bardzo dawno temu, nie wiem, 5 lat, 4-5 lat temu. Myślę, że tak gdzieś około 4 lat, bo do Millera trenowałem, nie pamiętam ile, tydzień, 3 dni, tydzień? Jakoś tak chyba, coś koło tego tam dobrze nie byłem, ale na przykład Krzysiek na przykład Jeżojewca słynny, na przykład Drzazgowski <laughs> pseudonim Maczeta, na przykład Krzysiek Ja nie wiem, jak to się stało, ale on tak szybko załatwił tego jeża niemieckiego, że on musiał trenować już w wielgoleckich lasach, na tych dzikich lochach. Krzysiek, pozdrawiamy cię, wpadł na tarczę.
A ty, właśnie, z kim teraz trenujesz? Masz trenera, czy nie?
A kiedy ja miałem trenera? Krzysiek jest moim przyjacielem.
No inaczej, a do narożnika ktoś z tobą wyjdzie?
Planuję wziąć Darka Giersa i Krzyśka Drzazgowskiego, pseudonim Mageta.
Ale to będzie motywacja, bo ja pamiętam kiedyś, nie wiem, czy widziałeś, jak Norason Dobrowskiego motywował w ringu, tam ostro go opierdzielał.
Ja powiem ci tak, my jak żeśmy podjęli współpracę z Krzyśkiem, moja pierwsza rozmowa wyglądała tak. Krzysiek, na mnie nie można krzyczeć, nie można szturchać, nie można mnie pchać, nie można mówić tak kiedyś, a kiedyś zapierdalaj! Mnie tak tak, Rafał, weź, zadaj tą serię ciosów, Rafał, weź proszę cię, zrób ten unik prawy, wiesz, Rafciu, weź, Rafciu. Naprawdę, nie żartuję. Taka była rozmowa i tak powiedziałem, tak go poprosiłem, że jak mamy współpracować, no to jednak zróbmy to tak. Ja po prostu już nie jestem człowiekiem, którego już się tak motywuje.
A powiedz, ty oglądałeś walki Łukasza? No bo to wiadomo, że to nie jest kandydat, tak? Znaczy, no, może jest, tak, na mistrza świata, ale to jest zawodnik, który na razie poza czołówką światową jest daleko, daleko. Ty z większymi kozakami walczyłeś, czy ty na niego się jakoś specjalnie szykujesz, oglądałeś taśmy, studiowałeś jego zagrania, akcje, czy robisz swoje?
Kiedy skończyłem karierę tutaj w nokaucie, pamiętasz? 14? Chyba 14.
Kurwa, złośliwi mówią, że po Rodriguezie się skończyłeś, w Ełku.
Pierdolicie jak te kurwa z covidemi ze scypionkami. Scypionki! Kurwa COVID, kurwa ta. Nieprawda. Przestałem analizować od momentu, kiedy tutaj skończyłem współpracę w Knockout Promotion. Wcześniej to robiłem, wcześniej byłem, można powiedzieć, sportowcem tak na pełny etat. Od tamtej pory po prostu przestałem, po prostu jadę, jadę tak jadę.
Słuchaj, bo <laughs> ostatnio duża impreza się odbyła w Katowicach, pożegnalna walka Marcina Najmana i teraz z ringiem żegnają się co chwila kolejni zawodnicy i się pożegnać nie mogą. Ty jesteś jednym z nich. Kiedyś tak się żegnał Darek Snarski i Wojtek Bartnik. Oni byli tacy dwaj czołowi żegnający się. No ale oni się pożegnali chyba na dobre. Teraz ty się żegnasz, Adamek się żegna, Najman się żegna, kto tam jeszcze? Jest sporo takich żegnających się. Moje pytanie brzmi, kto się ostatni pożegna?
Ja się pożegnam pierwszy i właśnie teraz żegnam cię i kończymy wywiad. <laughs> Weź, proszę cię, jakieś kurwa normalne pytania, jakieś tendencyjne.
Ale nie, bo mnie to ciekawi.
A takie nie jesteś taki za ciekawski.
Co? Ale... Rafał, no weź mi powiedz. Planujesz jeszcze boksować potem, po tej walce ze Staniochem?
23 kwietnia miałem ustawioną walkę pożegnalną z Kevinem G, który no niestety złapał podobno znowu kontuzję. Nie będzie tej walki. Mam drugiego zawodnika, którego nie chcę, bo
A no tak, bo miała być z Gruchałą pożegnalna walka.
No właśnie i no właśnie, ja nawet już zaliczkę wziąłem, to bardzo sporą zaliczkę.
Najstarszy kontra najmłodszy.
No i niestety będzie ktoś inny, ma być ktoś inny, mi się to nie podoba. Miałem skoczyć 24 kwietnia i chciałbym to zrobić, jeżeli tego nie zrobię 24 kwietnia, to kurwa, to chciałem to zrobić przy najbliższej okazji.
Ale to rozumiem, jak wziąłeś zaliczkę, to będzie ktoś inny dla ciebie, nie dla niego.
Tak, tak.
A może tego Kubańczyka ci podsunął?
A weź, spierdalaj. Kurwa. Chociaż nie, no, weź, dobra ty, kurwa.
Dobra.
Ja kubańskie lubię tylko cygara.
No to kończymy. Dziękuję, Rafał.
Kurwa.
Yo voy a cantar esta canción, yo voy a cantar esta canción para mi gente. Con una pasión tan fuerte. Ay, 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 ay. Ahora.